Siema. Jestem Marek. Zgodnie z obietnicą przeprowadzę test wytrzymałościowy najnowszego iPhone'a X z wykorzystaniem Ferrari 458 Italia. Gwarantuję, że będzie to najciekawszy i najbardziej prestiżowy test wytrzymałościowy na świecie. Zapraszam do oglądania. Jeżeli pod tym filmem będzie 200 tysięcy łapek w górę, to przy następnym teście wytrzymałościowym wykorzystam Lamborghini lub Bugatti. A jeżeli chcecie wygrać iPhone'a X, to koniecznie zostańcie do końca. Teraz czas na test początku sprawdźmy, jak telefon poradzi sobie w sytuacjach, które mogą wydarzyć się na co dzień, czyli test wytrzymałości na upadki. Telefon może wysunąć nam się z dłoni, kiedy będziemy wysiadać z Ferrari. Nic się nie stało. A co się stanie, jeżeli podczas wsiadania do Ferrari upuścimy telefon? <mulny> Tutaj widać małe rysy. Ostatni upadek z wysokości, z której iPhone mógłby upaść podczas rozmowy przy naszym prestiżowym aucie. Jak widać, zbił się cały tył. Ostatni test to test nacisku. Sprawdźmy jak iPhone X poradzi sobie pod kołami Ferrari. Po ostatnim teście ekran jest w naruszonym stanie, natomiast zbił się cały tył oraz aparat. Przygotowałem dla Was konkurs na iPhone'a X w kolorze strefnym, bo tak się zdecydowaliście w komentarzach pod poprzednim filmem. Niestety nie udało mi się zdobyć wersji 256 GB, więc do wygrania będzie iPhone w wersji 64 GB. Ale jeżeli mimo wszystko chcecie wygrać tego mało prestiżowego iPhone'a, to aby wziąć udział wystarczy zasubskrybować mój kanał oraz w komentarzu opisać iPhone'a X w pięciu słowach. Zobaczcie również recenzję iPhone'a X oraz moje poprzednie filmy. Przypominam, że jeżeli pod tym filmem będzie 200 tysięcy łapek w górę, to przy następnym teście wytrzymałościowym wykorzystam Lamborghini lub Bugatti. Do zobaczenia.